Hej, oto wilextreme oraz sebaEgames w odcinku przedstawiającym tajemnice i ciekawostki miasta w James Bond Everything or Nothing. No więc jak już jesteśmy w mieście, mamy nasze super zdjęcie screenowe na tej głównej ulicy. To za szmata. I jego dotyczy dzisiaj pierwsza ciekawostka. Choćbyście nie wiadomo czym w niego naparzali, to i tak go nie zniszczycie. Dobra, teraz czas na drugą zagadkę. Roll one. Fight. Znacie pobliski hydrant koło kościoła? Pokażę wam, jak zrobić myjnię za free. Co to jest to, co stoi przede mną? To nasza myjnia. O, bez zbędnych ceregieli. Myju, myju, myju. No i samochód już czyściutki. Patrzcie na ten bar. Jak strzelimy mu w okno, to ono chyba nigdy nie przestanie dymić.
Dymie. Grill. Dobra, teraz pokażę wam tajemniczy płot. Skręcamy tutaj, gdzie są przedmieścia. O, tu możemy wszystko normalnie rozwalić, nie? Popsuć te różne lampy i takie tam sergiele. Nie? Takie tam. A teraz patrzcie. Wjeżdżam. Lol, Happy Wheels. A, jeszcze to, że to się kręci. Spójrzcie na to, rozwalimy wszystko. Ale ten płotek jest wyjątkowo wytrzymały. No i tylko tyle. Teraz patrzcie, możemy wkręcić kogoś. Oto jest słynna brama do Biedronki. W drugim końcu jest Biedronka TV. Patrzcie. Sezamie, otwórz się. Chyba nie usłyszało. Sezamie, otwórz się. O, dziękuję. Bardzo. Widzicie to? Wy to widzicie? Takie coś nie widzicie. O. Nad tym domkiem ulatnia się dziwna zielona maź. Dobra, nie teraz o tym mowa. Czyli tutaj się da przejść. Otóż da się i to bez żadnych zniszczeń. Palenie gumy też jest proste.
Dobre to było. Oj. Dobre to było, co nie? Oto i dzielnica Jamesa Bonda. Normalnie jak wykonujecie tę misję, to ona się włącza, ale teraz to nie. Kolejną zagadką jest, że jak zniszczymy samochód, dajmy na przykład ten, bo już jest poniszczony. No, jak jakiś zniszczymy, od razu Mission Failed. Słyszycie mnie? Dobra, teraz bez jaj. Rozwaliłem 3 lampki. Już nie mam światła. Kolejna rzecz. Darmowy parking. O, widzieliście to? A wyskoczyliśmy stamtąd gdzieś. Dobra, coś na pewno myślicie, nudzi mu się. Trochę, no może trochę. Dobra, jedziemy do słynnego hollywoodzkiego parku. A właśnie tutaj się nie da zabić ludzi, nie wiadomo z jakiego powodu, chociaż no tutaj możemy znaleźć wiele naszych ciekawek tego kolesia. Dlaczego szczasz po ulicy, szmato? I ty też, szmaciaro.
O tak. Dobra, nie będę taki brzydki. A teraz jeden z ekspów, o którym najprawdopodobniej nie wiecie. Znajduje się on tu, kiedy zaczynamy to takie na czas dopiero. I musicie wjechać przy odpowiedniej prędkości, bo tak wolno to wam nie wypali. I to działa tylko wtedy, kiedy zrobicie tą misję, że wejdziecie na ten parking. No dupę. Jakie Rumuny tu jeżdżą? Oto i nasz klub Cału Ciału, w którym mamy misję. Tylko państwo. Kiss Kiss Club. Patrzcie, jaki bug. Słuchajcie, moja ciocia za drzwiami tam coś gada z moją mamą, dlatego sorry was za to.
Teraz kolejna ciekawostka w fabryce. Dobra. Pamiętacie, jak gonicie tego całego Lema Limo? Większość na pewno. No co za... No, więc większość na pewno wyjeżdża tędy bramą. A, tutaj się wjeżdża. Widzicie to? Widzicie tamtą rurę tam? Co? Tam jest taka rura. Jeśli ją widzicie, to jak wyjedziecie właśnie tą rurą, o tu, to wtedy dostajecie ten 007, a ja to tylko jak gonicie tego całego Lemo, Limo, czy jak mu tam.
Pominę. Jesteśmy. Więc teraz ja i wilextreme pożegnamy się bohaterskim skokiem. No i to by było na tyle. Łapkujcie mnie i wilextreme. No, to na razie. Nie, czekajcie.